Hej, witajcie w tym filmiku. Jest to filmik Kim ja jestem. Jak widzicie, jestem zamaskowana i musicie zgadnąć, kim ja jestem. Jest to w sumie dosyć nietypowy filmik, ale no myślę, że wam się spodoba. Ułożyłam pytania, które oczywiście zadawaliście na Facescape'ie. I tych pytań było z 20, chociaż myślę, że to jeszcze nie jest na tyle rozwinięte, to dopiero mój trzeci filmik, żeby dawać aż 20 pytań, więc wybrałam tylko 5 takich, myślę, że najzabawniejszych i najlepszych. A potem będziecie po tych pytaniach musieli zgadnąć, kim ja jestem. Dobrze, a więc czy mam pryszcze? Ja akurat no jestem już w takim wieku, że one się zaczynają. Mam rodzeństwo? Jakie? Znaczy tak, mam rodzeństwo, mam siostrę, ale ona niestety mieszka we Wiedniu, a więc się nie liczy chyba. Mam jeszcze moją młodszą siostrzyczkę, Likę, która akurat teraz jeszcze jest w przedszkolu. I ona moich rodziców to Sylwia i Karol, chyba nie muszę mówić, że mamy to Sylwia na tylko Karol. Która godzina? To jest bardzo takie dosyć pytanie, bo większość osób właśnie ogląda po godzinie czy po dwa. Fajnie jest wiedzieć, która godzina. Już Wam mówię dokładnie, która godzina. Dokładnie jest 14:47 w tym akurat momencie, kiedy ja ten film nagrywam, ale oczywiście jeszcze będę montowała i tak dalej. I piąte, czyli ostatnie pytanie, co ostatnio jadłeś lub piłeś? No, czyli bardziej to jadłam, ponieważ jadłam tort, jeszcze z moich urodzin został, a więc teraz tak, ta druga część, czyli kim jestem. I musicie podać link OSP i POLC GP. A więc teraz ja będę podawała te linki, a wy tam piszcie na fanskype'ie OSP i podaję i polecę i GP, a jeśli piszecie tak, nie, tak, nie, właśnie kto wygra, to powiem w następnym pytanku, odpowiadam na kim jestem. A więc OSP to Dro, tak czy nie? Po LC to jest 1112P5 i GP Rudanieta. I myślicie, musicie zadać pytania. Przepraszam, że mi spadł. No a więc musicie podać po prostu te pytania, że jest tak już dosyć, ten film nawet jeszcze 3 minut nie ma. A więc po prostu pokażę wam, znaczy powiem wam w sumie jeszcze taką jedną informację. Ale teraz najpierw odkrywamy moją twarz. Gotowi? Wu! A więc moja twarz. Tak. Cześć! Pa!